Aż takiej, no po prostu. O! Pięknie!
Overwatch mnie zniszczy psychicznie, naprawdę.
No widzę właśnie, o cholera. <laughs> Powiedziałbym, że już forever zniszczył się. No ja widziałem, że Max dzisiaj był naprawdę zmęczony.
Ty do kogo to mówisz?
Nie wiem. Gadam z tobą i ja to widziałem, że... Nie no, powiem ci, że <laughs> widzisz, jak mnie zmęczył też. Ja już nie gadam w pierwszej osobie, drugiej, trzeciej. Ja opowiadam o panu Maxie.
Biorę.
Piszę książkę.
Biorę.
Rozkręcił. <laughs>
<laughs> Zamknąłem na chwilę oczy.
Serio?
Tak.
Poważnie. Wywaliłem się. Kukuriku? Co on pieprzy?
Co ty gadasz?
Ja pierdzielę, no tego nie było. Gościu, gościu, kukuriku! Przestań. Kurwa się uduszę tym laskiem. O, kuku! Nie mogę, kurwa.
Nie mam siły.
Nie, nie. Nie mogłem już. Napłynęło mi tyle wody do oczu.
Gdzie są moje chusteczki? To jest tego.
Ała! Mój brzuch.